Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. O czym sobie dzisiaj pogadamy? Pogadamy sobie o tym, jak uczyć się dwadzieścia minut dziennie, bo jest to ostatnio powtarzane jak mantrę, ale co najważniejsze, chciałabym Wam w tym odcinku przekazać to, jak się nie zniechęcić, czyli jak działać używając metody właśnie małych kroczków, jak zaplanować sobie krótkie sesje nauki, jak monitorować swoje postępy, no bo wszyscy chcemy te postępy jak największe zobaczyć, i jak utrzymać motywację do tego, żeby mimo tego, że to jest dwadzieścia minut, ale no jednak trwać w tym naszym nowym nawyku. Na koniec też podam Ci praktyczną checklistę i wstawię ją też w komentarzu, więc koniecznie zostań ze mną do końca. Jeżeli interesuje Cię nauka angielskiego i ogólnie nauka języków obcych, to koniecznie też zostaw suba na tym kanale, bo wciąż mnóstwo z Was ogląda, a nie subskrybuje, więc e, zróbcie dla mnie coś miłego, <laughs> poprawcie mi humor i zostawcie e, suba, a ja zaczynam z odcinkiem. Zacznijmy sobie najpierw od podstawowego pytania, czyli dlaczego dwadzieścia minut dziennie to jest często dużo lepszy pomysł niż na przykład godzina nauki dziennie. Przede wszystkim nasz mózg potrzebuje regularnych bodźców i te bodźce też muszą być różne. I to jest trochę tak jak z nauką jazdy na rowerze. No, nie zrobisz tego w jedną niedzielę, mimo tego, że będziesz próbować przez sześć godzin uczyć się jazdy na tej rowerze, tylko na tym rowerze, <laughs> sorry, tylko jednak potrzebujesz wielu różnych powtórek, zanim twoje ciało i głowa się połączą i uda Ci się na tym rowerze jeździć. Aczkolwiek też oczywiście no offense dla tych, którzy nie jeżdżą na rowerze albo nie umieją na nim jeździć, to też jest jakby fully okay. Ale żeby Wam to zobrazować. Więc tak samo działa to w języku angielskim. I działa to bardzo dobrze, dlatego że po pierwsze pozwala Ci przełamać opór przed zaczęciem. Zawsze, zawsze. Bardzo często jest tak, że uczniowie jak zapisują się do nas na kursy, to mówią, że no w końcu się zebrałem. No tak, no bo to jest wydarzenie, że ja się w końcu zebrałem. Nie musisz mieć wcale tego uczucia, że w końcu się za coś zabierasz. I właśnie ta metoda Ci w tym pomoże. Po drugie, daje Ci bardzo szybkie poczucie sukcesu i poczucie właśnie rezultatów i tego, że progresujesz, a no przecież o to w tym wszystkim chodzi. Po trzecie, buduje nawyk, więc Twój mózg przyzwyczaja się do rutyny i to jest właśnie ta dobra rutyna, e, nie ta z serii melanżowania co piątek. I jako kolejny punkt to też zmniejsza nam stres ze względu na to, że nie stresujemy się tą nauką, nie stresujemy się w ogóle generalnie całym tym procesem nauki. E, Więc zależy mi, żebyś zapamiętała jedną zasadę, że często i mało to lepiej niż rzadko i dużo. I też czasami pytacie mnie, a ile czasu zajmie mi to czy tamto? Ile czasu zajmie mi przechodzenie z takiego poziomu na taki poziom? I ja niestety nie jestem w stanie Wam na to odpowiedzieć, ze względu na to, że też każdy z nas inaczej podchodzi do tej nauki w domu. Natomiast jeżeli mogę Wam powiedzieć z autopsji o moich klientach, no to ci, którzy rzeczywiście robią, uczą się te dwadzieścia minut dziennie, odrabiają prace domowe i stosują się do moich e, różnych wskazówek i zasad nauki, no to są w stanie zrobić progres jednego poziomu nawet w przeciągu trzech miesięcy, pół roku. Bardzo często też te progresy mega, mega szybkie są z poziomu B jeden na B dwa, bo jeżeli uczą się tak jak należy, to bardzo szybko przyswajają słownictwo, bardzo szybko przyswajają też bardziej zaawansowane struktury typu mixed conditionals, czy trzeci conditional, czy jakaś inwersja, więc akurat ten przeskok z B jeden do B dwa właśnie w momencie e, waszego pełnego podejścia takiego, jakie powinno być, to jest okres około trzech miesięcy do pół roku max. Ale też mogę Wam podać przykłady z B dwa do C jeden, potwierdzone certyfikatem. Zajęło nam to też niecały rok nauki, bo miałam ucznia, który zdawał ze mną B dwa, czyli egzamin F C I za niecały rok później zdawał ze mną też C A E, zdał oba egzaminy. Więc wiecie, to jest praca obu stron, ale no naprawdę to już nie są też te czasy, gdzie na ten progres musieliśmy czekać nie wiadomo ile. Na szczęście. Dobra, zacznijmy też od tego, jak zaplanować sobie te dwadzieścia minut nauki. Po pierwsze, uważam, że pierwsze pięć minut powinniśmy przeznaczyć na powtórkę. Powtórkę rzeczy z wczoraj, no ile to nie jest nasz pierwszy dzień, no bo wtedy tą powtórkę sobie pominiemy. Natomiast już w całym trybie nauki e, otwieramy sobie notatki z wczoraj, powtarzamy sobie to, czego nauczyliśmy się wczoraj. Dobrze jest tutaj sobie też mimo wszystko korzystać z fiszek. Nie mówię o tym, żeby te fiszki przeglądać, wiecie, bezmyślnie, ale wracać do słówek, próbować sobie układać jedno zdanko, nawet w głowie z tymi słówkami, czytać też te słówka na głos, próbować też wyłapywać te słówka na przykład w filmie czy serialu. Nasz kolejny krok to zapoznanie się z nowym materiałem. No i tutaj to już jest kwestia dobrania. Czy wybieracie sobie krótkie ćwiczenia w książce? Czy słuchacie sobie audio, jakiegoś podcastu, nie wiem, oglądacie sobie krótki filmik, na przykład na YouTubie, jakiś biznesowy, albo jakiś TED, albo nie wiem, też Wam polecam, na przykład ta, jest taki kanał jak Harvard Business Review i tam też są super filmiki, szczególnie jeżeli interesujecie się właśnie biznesem, psychologią i tego typu tematami. Natomiast na pewno każdy z Was znajdzie sobie twórcę, którego filmy po prostu Wam się podobają. Pamiętajcie też, żeby dziennie zapisać sobie kilka słówek, może być ich pięć. pięć to jest taka optymalna ilość i tworzymy sobie też zdania z naszymi nowymi słówkami w naszym personalnym kontekście i pamiętajcie też, żeby sprawdzić ich wymowę, bo czasami na zajęciach nawet trafiają mi się sytuacje, kiedy uczniowie właśnie pomiędzy zajęciami e, stosują się do mm, zasad, które im proponuję, do moich wskazówek i później używają tych słówek, tych fraz, zwrotów i okazuje się, że nie do końca na przykład wiedzą, jak to powiedzieć czy przeczytać, więc tutaj polecam Wam e, Poznać sobie, po prostu sprawdzić ich wymowę, posłuchać, jak ktoś poprawnie je czyta. Wtedy Wam też prościej będzie powtarzać je na głos i prościej Wam będzie je zapamiętać. I punkt trzeci, najważniejszy, który powinien trwać pięć minut, czyli musimy pięć minut wprowadzenia, dziesięć minut takiej nauki nowych rzeczy i mamy pięć minut na użycie w praktyce tych nowych rzeczy, czyli układamy sobie minimum dwa, trzy zdania z nowymi słówkami, mówimy je na głos, powtarzamy je sobie na głos i tutaj polecałabym też, może nie codziennie, ale raz w tygodniu nagrać siebie, jak mówicie. Przykładowo te zdania, tylko nie czytajcie ich z kartki, tylko po prostu próbujcie ułożyć tak, wiecie, na świeżo jakieś zdania i powiedzieć je na głos, nagrać się i zobaczyć też, jak będzie wyglądał Wasz progres po miesiącu. I dodatkowo polecałabym Wam też ogólnie zdania zapisywać. Nie mówię, że wszystkie, ale spójrzcie sobie na to w ten sposób, że jeżeli zapiszecie sobie chociaż dziennie jedno, dwa zdania, to po miesiącu macie trzydzieści minimum gotowych zdań do użytku. I jeżeli, uży-, jeżeli stworzycie też te zdania w Waszym kontekście, to te zdania będą dosłownie gotowe do tego, żeby je użyć, no bo będą a propos, będą związane z rzeczami, z tematami czy komunikacją, którą e, używacie na co dzień. I dodatkowo tak się składa, że też mój najnowszy kurs Phrasal Boost jest zrobiony dokładnie, dokładnie pod tego typu metodę. Także macie opcję powtórek, macie opcję uczenia się nowych słówek i do tego macie jeszcze dwa e-booki gratis, które pozwalają Wam na utrwalenie materiału. Macie gotowe strony, gdzie macie podanego, macie właśnie podany phrasal verb, macie miejsce na napisanie własnego tłumaczenia albo własnego wyjaśnienia słówka. Polecam bardziej niż tłumaczyć, to jednak wyjaśniać sobie to słówko po angielsku. Możecie nawet e, wrzu- sprawdzić sobie wyjaśnienie tego słówka po angielsku, korzystając z e-booka numer jeden, ze względu na to, że w kursie macie mimo wszystko te e, słówka u mnie przetłumaczone. Wyszłam tutaj naprzeciw Waszym potrzebom troszeczkę, więc macie tam frazy od poziomu A dwa do B dwa i możecie albo korzystać właśnie z kursu online do tego pierwszego kroku, czyli do powtórek. Później macie możliwość przejrzenia sobie nowego materiału z e-bookiem numer jeden i e-bookiem numer dwa. I później możecie sobie utrwalić materiał z e-bookiem numer dwa, czyli tym ćwiczeniowym, plus przerobić sobie jeszcze te phrasale na platformie. W dodatku na platformie macie też możliwość różnych zadań, nie tylko, to nie są takie zwykłe fiszki do przeklikania, ale macie też multum zadań i co ważne, macie też tam wymowę. Także widzicie, słyszycie i piszecie. Polecałabym też po lektorze powtarzać na głos i wtedy działają absolutnie wszystkie bodźce i macie gotowy produkt, którego jesteście w stanie używać dwadzieścia minut dziennie od A do Z. Wszystko jest dla Was gotowe i zrobione tak naprawdę pod Was, więc powiem Wam, że personalnie jestem mega dumna z tego produktu, ze względu na to, że je, nawet jeżeli powstają kursy tego typu, to mam wrażenie, że nigdy to nie są kompletne kursy, które mają w sobie właśnie wszystko na wszystkie kroki, e, jakie powinno mieć takie self-learning, czyli właśnie, wiecie, rozgrzewka, ta część, jakby esencja i poprawne zakończenie e, tej sesji nauki, a w moim produkcie to wszystko macie. Dodatkowo teraz z kodem Y T, czyli skrótem od YouTube, macie dwadzieścia procent zniżki. Ta zniżka obowiązuje do końca lipca. Nie planuję później aż tak dużych zniżek, ze względu na to, że z tą zniżką cena za produkt jest praktycznie w cenie, wręcz powiedziałabym, że jest nawet niższa niż e, lekcja, średnia cena e, zajęć indywidualnych z lektorem. Także mega polecam i korzystajcie, póki jest właśnie zniżka. Dodatkowo też w przyszłym tygodniu wyjdzie nowy produkt powiązany z wakacjami, w którym będziecie mieć też trzysta fraz takich kotwicowych, gdzie będziecie e, mogli dzięki temu bez problemu podróżować, ze względu na to, że to będzie produkt gotowy od momentu wyjścia z domu do powrotu do domu z wakacji. Znajdziecie tam absolutnie wszystkie potrzebne frazy na lotnisku, w taksówce, z, podczas zwiedzania, w hotelu, podczas wizyty u lekarza, zgubienia dokumentów, zgubienia siebie, bukowania wycieczki, wypożyczania auta, no mogłabym tak bez końca, dosłownie każdą jedną sytuację. Także tak serdecznie Was zachęcam do zakupów. I wracając do segmentu trzeciego naszego odcinka, czyli właśnie checklista do Waszych działań, jak zacząć wdrażać tą naukę dwudziestominutową. Tutaj jasno musicie określić sobie cel, zacząć od celu i on musi być bardzo klarowny, czyli na przykład nauka phrasal verbs na B dwa, dogadanie się na wakacjach, lepsza wymowa, zdanie egzaminu. Tak naprawdę im spe- bardziej specyficzny ten cel będzie, tym lepiej. Jako krok drugi ustalcie sobie stałą godzinę nauki. To jest bardzo ważne, najlepiej też zablokować sobie ten czas w kalendarzu. Jeżeli na przykład uczycie się w trakcie lunchu, to zablokujcie sobie to, ten czas, żeby nikt Was nie wyciągał z tej nauki. Tak samo jeżeli uczycie się na przykład wieczorem, no to możecie zakomunikować swoim domownikom, że uczycie się codziennie od dwudziestej do dwudziestej dwadzieścia i te dwadzieścia minut jest e, tylko i wyłącznie dla Was, więc warto mieć taki jeden, jedną godzinę, jeden czas, w którym będziecie się uczyć. Krok kolejny to przygotowanie materiałów. Zaplanujcie sobie to wcześniej. Czy to będzie właśnie nauka z jakimś kursem, tutaj oczywiście <laughs> najbardziej polecam mój, czy to będzie książka, czy to będzie podcast. Dodatkowo też powiem Wam, że na mojej drugiej platformie, na profilu Paula od angielskiego na Instagramie, macie też e, rolkę, dzięki której e, możecie zdobyć e, siedmiodniowy plan nauki z każdym dniem razem z materiałami. Także serdecznie też e, zachęcam Was do obserwowania mnie tam, bo tam właśnie bardzo często też jakieś takie e, freebies e, się trafiają. E, natomiast no, te materiały powinny być gotowe wcześniej, żebyście też nie tracili czasu na to, żeby tych materiałów szukać e, i je wybierać. Po czwarte, wybierzcie sobie, jak będziecie wybierać materiały, co będziecie robić danego dnia, ze względu na to, żeby też nie było przemęczenie treścią. No i tutaj znowu mój produkt jest do tego idealny, ze względu na to, że macie różnorodność zadań i różnorodność materiałów. Natomiast jeżeli chcecie przygotować sobie to sami, no to możecie na przykład w poniedziałek wybrać, nie wiem, artykuł na jakiś temat, wypisać sobie słówka z tego artykułu, kolejnego dnia obejrzeć coś na podobny temat, żeby to też było ze sobą połączone, też wypisać słówka. W środę możecie Wy coś napisać, używając też tych słówek. W czwartek spróbować sobie też zobaczyć, jak długo, jak dużo pamiętacie i tak dalej, i tak dalej. No tak naprawdę to tutaj jest Wasza dowolność w zależności po prostu co lubicie. Jako kolejną rzecz pamiętajcie, żeby zapisywać sobie to, co robicie i starać się odhaczać sobie tak dni, jak w jakimś wyzwaniu, bo to też przynosi nam satysfakcję, utrzymuje nam motywację. Nie też bez powodu na Duolingo macie takie strajki dni, przez ile dni robicie aplikację, oni tam później też robicie lekcje na aplikacji. To samo też jest w mojej aplikacji, w moim kursie, więc to też jest bardzo, bardzo motywujące, badania też to potwierdzają. I koniecznie raz w tygodniu zrobić sobie właśnie taką, takie podsumowanie, ile słówek pamiętacie, czy dobrze Wam poszło, jak z Waszą wymową, jak z Waszym użyciem, z układaniem zdań. Więc tutaj ponownie, jeżeli korzystacie z jakiejś aplikacji albo z mojego kursu, to macie też to pokazane czarno na białym, ile słówek przerobiliście, ile słówek musicie przerobić i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo też e, macie u mnie workbooka, gdzie możecie sobie po prostu zrobić zadania, sprawdzić i zobaczyć, czy idą Wam te zadania dobrze. Ale to jest też bardzo ważne, to nagrywanie też jest ważne, tak jak mówiłam na początku odcinka. Jeżeli chodzi o najczęstsze błędy, no to przede wszystkim nie robimy wszystkiego naraz, skupiamy się na jednym celu i dbamy o też źródła materiałów, żeby one były zróżnicowane, ale nie aż tak, tylko żeby to miało ręce i nogi. Po drugie, dbamy o systematyczność. Jak nie masz nawet dwudziestu minut, zrób pięć, siedem, dziesięć. Liczy się, żeby to było systematyczne i liczy się ciągłość Twojego nawyku. I po trzecie, ważne, a dużo ludzi to robi, nie porównujemy się z innymi, porównujemy się z samymi sobą sprzed tygodnia, dwóch, miesiąca, a nie z jakimiś randomowymi dla nas ludźmi, bo nawet ludzie z waszego teamu, mimo tego, że mogą się wydawać być waszymi przyjaciółmi, to są wciąż poniekąd Randomowi ludzie, nie wiemy, jakie oni mają predyspozycje, nie wiemy, ile czasu poświęcają naukę, jak się uczą, z kim się uczą i tak dalej, i tak dalej. Więc porównujemy się tylko i wyłącznie do siebie. Także to tyle ode mnie. Pamiętaj, żeby dać łapkę w górę, jeżeli ten film okazał się być dla Ciebie pomocny. Link do mojego kursu wrzucam w opisie. Pamiętajcie też o haśle Y T na, dwudzieści, na dwadzieścia procent zniżki, która obowiązuje do końca tego miesiąca, do końca lipca. Nie zapomnijcie też zasubskry-, zasubskrybować tego kanału, jeżeli interesują Was tego typu treści, treści. Boże! A ja widzę się z Wami w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia. Cześć!